Dzień dobry, dziś w programie wczesnowiosenne, dietetyczne przepisy, bo także w kuchni należy przygotować się do wiosny. Proszę zobaczyć, co przygotowali dla Państwa mistrzyni cukiernictwa Aleksandra Sowa i szef kuchni Rafał Godziemski. Dziś w programie jemy lekko i wiosennie. Delikatna polędwiczka z warzywami. A na deser ciasteczka owsiane z żurawiną. Program zaczynamy od przepisów Rafała Godziemskiego. Ten utytułowany szef kuchni właśnie rozpoczął pracę nad własną autorską restauracją. Jego kuchnia to tradycja, jakość i polskie produkty. U Rafała i w jego przepisach zawsze jest pysznie, a rzadko bardzo drogo.
Zaczynam od pokrojenia polędwiczki na takie małe steki. Nie za duże. Przełożę na półmisek. Bardzo ładna polędwiczka. Troszeczkę oleju, pieprzu cytrynowego. Dodam też zioła prowansalskie. Nie za dużo. I troszkę soli czosnkowej. Możemy taką polędwiczkę zostawić na kilka godzin w lodówce, aby przeszła przyprawami. I teraz delikatnie ją przesmażę. Tak lekko przesmażone polędwiczki odłożę na talerz. Ważne, aby nie spalić tłuszczu, gdzie został nam smak. Na ten tłuszcz wrzucę pokrojoną cebulę. Taka gruba kostka będzie idealna. I całość ląduje na patelni. Przesmażę ją najpierw. Lekko zeszklę właściwie. Dodam pokrojone w kostkę jabłko.
Jabłko skropiłem wcześniej troszkę sokiem z cytryny. Wcześniej ugotowałem sobie soczewicę. Dodam jej troszeczkę. Znowu lekko przesmażę. Łyżka miodu. Pięknie mi się skarmelizuje. I czerwone wino. I taka dobra łyżka sosu pieczeniowego. I będę gotował parę minut. Dodamy nasze polędwiczki, aby przeszły smakiem sosu. Na koniec troszeczkę ziół prowansalskich. I tuż przed podaniem wykończymy łyżką masła. Dwie papryczki, bardzo delikatne. I moje danie gotowe. Może lądować na talerzu. Ładny talerz zawsze podkreśli dodatkowe walory naszego dania. Moja słynna różowa pęsetka wraca do łask. Trochę świeżych ziół odświeży nasze danie. Pestki dyni na koniec i olej z pestek dyni. I danie na bazie delikatnej polędwiczki gotowe.
Czas na deser Aleksandry Sowy. Dziś będzie bardzo szybko i bardzo zdrowo. Ciasteczka owsiane z żurawiną. Do tego przepisu doskonała będzie czysta żurawina, a także ta z granatem.
Do miski wkładamy płatki owsiane.
Mąkę, proszek do pieczenia i szczyptę soli. Składniki łączymy ze sobą. I teraz mokre składniki. Do miksera wkładamy miękkie masło i cukier. I ucieramy. Do masła i cukru dodajemy stopniowo żółtka. Do masła połączonego z cukrem i żółtkami powoli dodajemy suche składniki. I z tak przygotowanego ciasta formujemy ciasteczka. Ja, żeby ciasteczka były równe, użyję do tego metalowych foremek.
I na koniec jeszcze żurawina. Żurawinę można dodać do ciasta przed formowaniem ciasteczek, ale można ją nałożyć bezpośrednio przed pieczeniem, żeby było bardziej sprawiedliwie. Tak przygotowane ciasteczka wkładamy do już nagrzanego piekarnika. Pieczemy w temperaturze 180 stopni przez 20 minut. Takie ciepłe pachną fantastycznie. Przełożymy je na talerz, ozdobimy jadalnymi kwiatami. Takie ciastka można włożyć do puszki lub słoika i będą nas cieszyć przez kilka dni. Smacznego!
Zapraszam gorąco do kontaktu z nami za pośrednictwem naszego profilu na Facebooku, a kolejny odcinek Nożem i Widelcem już za tydzień. Do zobaczenia.